Zobaczmy. Mówi, że musi uważać na osoby.
Kradiala
Drzwi Sifu zawsze są otwarte dla przybyszów, jednak ostrzega cię, że musisz odpowiednio się zachowywać, inaczej czekają cię poważne konsekwencje.
Sibi? La fanen aginkanman. Karatna fal hutut mus. Tugai la wude. Karap la wude galopodai.
Miriadzi kierują się zrozumieniem pojęcia wyższego dobra i kodeksu honorowego. Wierzą, że zjednoczenie plemion to jedyny sposób na przywrócenie pokoju.
Sifu jest przekonany, że pokonanie światożerców i ocalenie drzewa życia to jedyny sposób, by świat stał się lepszym miejscem.
Ohohotin na.
Przedstawia się jako Sifu plemienia i wita cię w forcie Miriadów.
Gine afirma gatano shubu budo.
Liczył jednak, że się zjawisz. Wieści o prowadzącym krucjatę czujnym Roninie, który przekroczył wielki mur przez szczelinę w bunkrze sto jeden, wyprzedziły cię.
Brita dir vuru wusa hat. Papa mos.
Słyszał, że w walce ze śmieciarzami w bunkrze sto jeden staliście po jednej stronie z przedawnionym. Chyba wierzysz w pomoc innym, a to akurat wasza wspólna cecha.
Volo matati.
Jest przekonany, że wracasz tu z konkretnego powodu i cieszy się z tego.
Mus.
Twój duch rozbudza wspomnienia z czasów twojego dzieciństwa. Wciąż czuć od ciebie życzliwość.
Mm, manes schlenk yok. Volo matati. Volo sekada bodo.
Sifu mówi, że czasem jedno wspomnienie potrafi przywołać drugie. Nie myślał o twojej mumie od bardzo dawna, mimo że wiele go nauczyła. Był je...
Gera gedenken hirm. Mm, manes schlenk yok. Were were jonke.
Było ich sześciu, jednak kiedy Lupa Lupin zaatakował starą wioskę, ich grupa legła w gruzach. Wkrótce po tym założyli nowe plemiona oparte na wyznawanych przez siebie wartościach. Wraz z nadejściem plagi spór między nimi doprowadził do wojny. Sifu czekał, aż coś przechyli szalę zwycięstwa na ich stronę, a skoro ty jesteś z nimi, to jest pewien, że uda wam się zjednoczyć inne plemiona. Najpierw musisz skłonić do tego plemię Jagnich.
Dankant. Gera volle vasne habele. Gala wonai.
Miriadzi są tu po to, by osiągnąć pewien cel. Zostali wybrani, by zjednoczyć plemiona i przejąć kontrolę nad ich przeznaczeniem. Plemiona muszą być rządzone twardą ręką, która poprowadzi je ku przyszłości.
Gala wonai. Gera volle vasne habele. Lapu.
Ich bliskim skończyły się możliwości i zostali zapędzeni w kozi róg. Nawet ci, którzy pragną pokoju, muszą szykować się na wojnę.
Lapu.
Musisz przenieść walkę na terytorium wroga, inaczej wróg przeniesie ją na wasze. Kiedy na szali leży przetrwanie, wojna jest jedynym możliwym wyborem. Musisz zdobyć wrogie posterunki i osłabić ich plemię, by rzucić wrogiemu Sifu wyzwanie w ich forcie.
Flade tik.
Macie łagodne usposobienie, dlatego chcą toczyć łagodną wojnę. Taką, która jednoczy równie mocno, co niszczy.
Flade tik. Erm denken auf Wesse anne. Ro platsch.
Każę ci się nie bać, twój los jest ci pisany i nikt nie może go odebrać. Zdobądź wrogi posterunek i zyskaj prawo dzierżenia plemiennej broni.
Ro platsch.
Po zajęciu się wrogimi posterunkami możesz wyzwać ich Sifu, by wasze plemiona zjednoczyły się i na nowo żyły obok siebie.
De gula man moffe.
Są już w miejscu, z którego nie ma powrotu. Ich słowa straciły jakąkolwiek moc i jedyny sposób, by iść dalej, to przemoc zwalczać przemocą.
De gula man moffe.
Na twój widok wracają do niego wspomnienia starej wioski.
Moeilijk frifgelf. Garanam woof er mat game.
Miriadzi chcą jedności plemion. Ich celem jest zrozumienie większego dobra i ustanowienie kodeksu honorowego.
Al de goerse gara het echt echt. We got man los sada.
Wspomina twoją dobrą, bezinteresowną duszę i czuje, że wciąż jest w tobie wola czynienia dobra.
Ala man glif.
W każdym razie wspomnienia o rodzinie są silne i potrafią niekiedy ożyć. Spróbuj w drodze do pierwszego posterunku wroga zajrzeć do starej wioski.
Balam wen denken. Gala mat sab moffe.
Mimo że teraz to inne miejsce z innego czasu, to jednak sprawi ono, że zapamiętasz.
Rehuju peruavbe.
Dziękuję ci, że mimo twojej przeszłości udało ci się stać...
Rakilada.
Ma sporo do roboty, więc się nie martw.
Nuju nuki dekipaju ki nukidenu?
Nie rozumiem, czemu nie możesz po prostu przestać we wszystkim pomagać?
Wautwan tlatsie.
Mówi, że już ogarniasz najważniejsze sprawy. Cieszy się, że miriadzi mogą liczyć na kogoś jaśniejącego jak ty. Mówi, że musisz wyluzować. Oferuje ci wyjątkowe ceny za wyjątkowe rzeczy.
Nia Diobo.
Czuję, że masz ochotę na handel wymienny.
Mówi, że twój towarzysz to poobijana kupa złomu. To cud, że wciąż działa. Nie zdziwi się, jeśli znów się spotkacie.
Blumhero gogete asueshikof.
Twierdzi, że posiada tak rzadkie rzeczy ze śmierci sfery, że trzeba je zobaczyć, by uwierzyć w ich istnienie.
Naontla brikti.
Twierdzi, że jesteś pod właściwym adresem. Każdemu należą się dobre okazje.
Yuteluj yuktune.
Oferuje ci wyjątkowe...
Yubu tauta.
Uważa, że musisz poćwiczyć cierpliwość, jeśli chcesz dobić targu.
Lepiej uważaj, to krzywol. Ewolucja nie obeszła się z nimi łagodnie, zwłaszcza z tymi zwichrowańcami. Są zdeformowane i pozbawione futra. Niezły strzał.
Prosto w cel. To tylko draśnięcie. Musiało zaboleć.